A tutaj rzadka sytuacja Maxa rozmawiającego ze swoją dziewczyną. A tutaj jest Dawid.
Dzień dobry widzowie, tutaj mamy pokaz drapieżnika Maxia. To jest klasyczne zjawisko na tym wyjeździe. Tak to właśnie jest. A propos tej okazji zarzucę sobie torbę. <laughs> Torbę. Sytuacja zawsze wygląda tak w naturalnym środowisku. Pan Maksymilian Majek <laughs> siedzi na telefonie.
O, ten tutaj właśnie.
Co, ja nie mam nawet telefonu w ręku. Teraz już nie ma, ale wszystko jest na kamerze, wszystko jest udokumentowane, mój drogi. Idziemy dalej, widzowie.
Patrzcie, Max jak zwykle na łączach. Cały czas, cały czas.
52, reszta za espresso i będzie git. I co? <laughs> I co?
I co? Dalej na łączach.
O, jakie to pocztówki są, proszę państwa, i obrazki ładne.
Ani trochę nie przypomina.
O. Caught in 4K. Max Caught.
Cut in 4K.
Na YouTube jest tego pełno.
Tam uwaga, osobnik. Dalej na łączach.
To jest chyba droga, co?
Tutaj osobnik po raz kolejny na łączach.
Cześć. Drapieżnik Max Majek, znany jako Goryl, w naturalnym środowisku podczas rozmowy telefonicznej.
W naturalnym środowisku.
Drodzy widzowie, goryl w swoim naturalnym środowisku po raz kolejny siedzi na łączach.
Dzisiaj rano wstaliśmy, a bardziej po południu wstaliśmy i nadal jesteśmy zmęczeni, ale dzisiaj w sumie planów nie ma, więc można robić, co się chce. Tam możecie zobaczyć, widzowie, naszego ulubieńca kochaniutkiego w naturalnym środowisku.
W swoim naturalnym środowisku.
O, chyba nas zauważył.
Kochani, kolejny raz Maksiu w naturalnym środowisku.
Ale next, nie właśnie.
Może tego nie widzicie, ale rozmawia, tylko że na głośniku. Chyba chciał nas przechytrzyć, ale my się nie damy. Tak, bardzo proszę, tutaj w naturalnym środowisku. Tak to właśnie wygląda. Tutaj. Dzień dobry widzowie. Kolejny dzień, kolejny raz Maksiu w naturalnym środowisku. Musimy być cicho, żeby się nie spłoszył. Ale widać go tam, widać, tak. <laughs>
Na łączach.
To zakaz filmowania.
Idziemy.
Naturalne środowisko. Ładne tutaj, proszę bardzo. Jeden widoczek.
To chyba jakieś są kraftowe.
Ale coś się uda ogarnąć. Tutaj sobie idzie grupka. Energicznie w pocie czoła. A na odwrocie nie kto inny jak Max Majes.
Gada, gada, na głośniku jest.
On gada na głośniku, żeby to nie wyglądało.
No nieźle, co?
Nieźle. No to co, <laughs> chciałem się przebrać. <laughs>
Na łączach. A pan co myśli, jak tam zakupy się udały?
Udały się. Kupiłem pamiątki, magnesik piękny. Co jeszcze kupiłem? Piłkę fajną kupiłem, będę sobie rzucał do futbolu amerykańskiego.
Uuu.
Wachlarz dla siostry. Wszystko mam.
Bardzo dobrze.
Możemy wracać.
A tutaj
A tutaj klasyka.
klasyka. <laughs>
Idziemy na górę. Idziemy na przystanek, a weźmiecie nam plecaki też?
Dzień dobry. Ostatni joincik przed wylotem. Kręcony. Bagaże już zniesione w części. Stół ogarnięty, patrzcie, posprzątane. O, tu jeszcze Aleksandra. Niewyspana chyba. Czyściutko już. O, jeszcze jakieś śniadanko sobie przygotujemy. Tu mamy salamę. Mamy prala prosciutto. Mamy aioli. I czerstwą bułeczkę. O. Kawka się zaparza. Lecimy dalej. Lecimy, widzowie. Zobaczyć, jak na górze się szykują. O, tu idzie jeszcze jeden osobnik.
Siema, kumplu. Mam równo 23 kilo bagażu, to mnie martwi.
Dobry dzień. Uff. Ja miałem 20, ile kurwa? 26,7. Teraz obniżyliśmy, bo bardzo dużo. Teraz obniżyliśmy na szczęście z Dawidem do 21,7. Więc może nas przepuszczą, a może nie.
Jeszcze ręcznik dorzuciłem, to już jest 24.
O. <laughs> Mokry?
Nie no.
Ja wrzuciłem mokry, właśnie taki jest problem trochę. O, przedłużacza nie zapomnij.
To nie mój, ale zawinę sobie, zawinę sobie.
No ale... No. Proszę. No i co, widzowie, no. Koniec tego dobrego. Trzeba uciekać, wracać do Polski. Nie ma to tamto. O, jak ładnie. Proszę bardzo, jeszcze nasze widoczki ostatni raz.
No i lecimy. Dur. Hello. Gdyby ktoś się zastanawiał, ile chłopacy wypalili w te kilka dni, każda z tych to jest tam po gramie. Damn.
W piątek.
Nie rzuciłeś w końcu tych
Rzuciłem, ale do numeru i w piątek.
To co, widzowie? Lecimy. Bierzemy walizeczkę.
Jalla!
Idziemy na górę. Idziemy na przystanek, a weźmiecie nam plecaki też? Pan.
No i tam panowie lecą sobie na autobusik, na pociąg pieszo. My już spakowani, czekamy na przystanku. Ready to go. No i wracanko, co? Widzowie, koniec tego dobrego. Koniec.
Już być w domu.
Ready to go. Lecimy teraz na pociąg. Autobusikiem będziemy na ten pociąg, później drugi pociąg, jesteśmy na lotnisku. I lecimy. Koniec tego dobrego. Hello.
Ja tak mówię, 5 tickets, please.
Wcale mi nie będzie tak. Zawsze zawsze krzyczysz.
He? ¿Qué pasa?
Zawsze na mnie krzyczysz, jak zmiana chyba.
A ja mam ADHD.
Wiemy też.
To już jest stwierdzone. Takie życie.
She's destined for the screen. Closest thing to Michelle Pfeiffer that you've ever seen. Oh, lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man.
Witam serdecznie, udało się, były problemy.
No, to jest to.
Jak zwykle u nas na wyjazdach, nie obędzie się bez problemów. Jesteśmy już tutaj przy rejestracji bagaży, wszystko poszło dobrze. I powiem wam tak, widzowie, proszę skieruj na mnie kamerę, powiem wam tak. Po dzisiejszym dniu zmieniłem zdanie. Kobiety powinny mieć jakiekolwiek prawa, ale też nie przesadzajmy. Powinny móc siedzieć tutaj na tych bramkach, pozwalać ludziom się spóźnić 7 minut. To naprawdę było w porządku z ich strony.
Jest naprawdę dobrze, a będzie jeszcze lepiej, jak zjemy coś, kurwa, Burger Kinga.
Tak, tylko ja zapomniałem wam powiedzieć, że ja generalnie...
Tak. Właśnie opisz może sytuację w ogóle, jakby powiedzmy to, co się stało.
No co?
Bo historia, widzowie, jest taka, to może ja w takim razie przejmę.
Że nas oszukali.
<laughs> Z dzisiejszego. Nie, Filip nas zawiózł na zły terminal.
Nie ja zawiozłem, tylko pan kurwa pociągowiec.
Perfidnie.
<laughs> Ja nie prowadziłem.
<laughs> I ogólnie było tak, że byliśmy na terminale drugi, mieliśmy godzinę zapasu i tą godzinę biegaliśmy w kółko, jakby wiecie, po terminal drugi, ale było ABC i tak lataliśmy w tą i z powrotem.
Chiny chyba.
I dopiero teraz ogarnęliśmy, która jest godzina, słuchaj, żeby to dać na tym.
Tak. 12:35.
12:35, a do 12:20 były gate'y otwarte, żeby nadać bagaż. No i dosłownie musieliśmy objechać całe lotnisko, pojechać na inny terminal, który był w ogóle z tyłu jakby całkowicie.
Powiem szczerze, widzowie, ja już chciałem kupować bilety na
15 minut drogi, 20 się spóźniliśmy.
Ja już sprawdzałam
19:40.
Tak, ona już sprawdza
też ten bilet.
Ja już chciałem kupować bilety.
bilety, bo myślimy, że bramki, wiecie, już zamknięte, tak, takie opóźnienia.
Byłam taka, że
I że to jest
Teraz
1700 zł
koniec.
tego Krzysiu musi koks
zapłacimy za sam bilet.
Ale Krzysiu Kajna wyciąga, jesteśmy gotowi.
wyciągnąć.
Chłopaki już się śmieją, mamy bilety, dokładnie, bileciki są, bateria w aparacie się rozładowała.
Dobra. Weź powiedz mu, że ten koks wyciągnął, kurwa, bo ma tam bagaż.
No cóż, widzimy się w Polsce w takim razie.
Nadzieja też znowu jest.
Czemu w Polsce?
Bajo!
Przecież jeszcze zrobimy update.
Rozładował mi się aparat.
A. O, już widzę, nie. Nie widzę jednak.
Ola tam się pakuje.
Udało nam się przejść security, więc już w sumie my jesteśmy bezpieczni. Teraz tylko trzymasz kciuki, żeby ten samolot wreszcie przyjechał.
Dobra, nie ma czasu na wywody. Aparat się rozładowuje.
O ile za...
Przerwa na szybkie jedzonko, zimne piwko. Pojedzone. <laughs> Tam jeszcze chłopaki stoją.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
Stoimy już na bramkach. Zaraz wchodzimy.
Jesteśmy wolni.
Krzysztof Wilkowski.
Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.
Za późno.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
Dobry dzień.
Jesteśmy wolni.
Dobry dzień.
Możemy iść. To już jest koniec.
Widzowie, jesteśmy.
Możemy iść.
Może zobaczyłem moją mordę.
Dawid PGC.
Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic.
Ale masz stabilizację. Mhm.
Robaczek w swej dziurce jak docent za biurkiem i pszczółka na kwiatkach jak kontrol w tramwajach. Tak dłubie i gmera, napisze, wymyśli, obejdzie wokoło, zabrudzi, wyczyści i krzaczek przy drodze i brat przy maszynie, jak noga w skarpecie, sprzedawca w kantynie, kamyczek na polu i strażnik na straży, lodówka wciąż ziębi, kuchenka wciąż parzy. A po co tak dłubie i dłubie, a za co tak myśli i skubie? I tak się przykłada i mówi z ekranu i bredzi latami wieczorem i
No, widzowie, w Polsce jesteśmy.
Chcieli poczekać, aż ten doleci i
rano.
Tak, i
go.
To już jest koniec, nie ma już nic.
wsiedli, wbili i przylecieli.
To już jest koniec. Widzowie, dziękujemy za oglądanie, tak?
Zostawcie lajki.
Mamy nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie, jak to było, zostawcie lajka, komentarz, dzwoneczek.
Lajka, suba, dzwoneczek, żeby być na bieżąco.
Żeby być na bieżąco.
I przede wszystkim napiszcie nam wreszcie, czy kobiety powinny mieć prawa.
Dokładnie. Dokładnie, bo czekamy z niecierpliwością na rozwiązanie tego.
Oczywiście, że tak. Na waszą opinię. Moją opinię już znacie.
Wyniki ankiety poznamy za tydzień.
Oli też.
No.
Tak jest.
No to co?
Pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrówka, miło było.
Miło było, ale koniec tego.
Pozdrawiam.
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 Elo.
Ten się zawstydził.
Wstydził, nic nie powiedział.
Ej.